Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wgrać dowolny interior na swój serwer FiveM. Generalnie zrobienie tego dosyć proste i złożone i raczej nikomu nie powinno to sprawić trudności. Dlatego przechodząc już do odcinka, musimy mieć najpierw jakiś przykładowy interior. Załóżmy, ja sobie wezmę ten interior mechanika. Kiedy on już się nam pobrał, no to musimy go sobie oczywiście wypakować. Mamy wypakowany nasz interior. Folder jest FiveM i jest dopiero Mechanic Garage. I tutaj dopiero bierzemy ten folder sobie, w którym jest Resource Lua albo FX Manifest. Tu ten folder dopiero bierzemy. Dlatego ja mam Mechanic Garage. I teraz bierzemy sobie jakikolwiek serwer. Załóżmy, ja sobie wezmę tą moją darmową paczkę. Wchodzimy sobie w Resource. Ja mam tutaj folder Maps, który jest pusty. Albo mam też standalone folder interiory, w którym są wszystkie interiory. Ale załóżmy, że ten akurat sobie wgram tutaj do Maps. Czyli to sobie muszę po prostu tutaj przerzucić. Mam już teoretycznie interior wgrany, aczkolwiek trzeba jeszcze sobie wejść w... Teraz w zależności, czy macie resource CFG, czy server CFG, no to wpisujecie sobie albo do resource CFG, albo do server CFG. Ja to sobie wpiszę do server CFG, bo tak właściwie ten plik resource CFG został dodany tutaj przypadkiem w tej mojej paczce i tak właściwie on w ogóle nie funkcjonuje. Więc tutaj są wszystkie pliki i tu sobie po prostu wpisuję ensure maps. Zapisuję sobie plik i odpalam serwer i sprawdzamy, czy działa. Dobra, jesteśmy sobie już na serwerze i teraz musimy tepnąć się do naszego mechanika. Dobra, znalazłem już naszego mechanika. Możemy sobie włączyć noclipa, żeby tu podlecieć szybciej. I jesteśmy. I jak widać, nasz interior działa jak należy i wgraliśmy nasz interior poprawnie, tak jak być powinno.